Witajcie kochani, Mama na Budowie z tej strony, tym razem kolejny odcinek. Chciałam go poświęcić tematyce okazji inwestycyjnych. Jak wiadomo, okazje zawsze były, są i będą, natomiast nieuniknione, że po okresie całego tego koronawirusa tych okazji na rynku będzie stosunkowo więcej. Zatem chciałam Wam przedstawić i przygotować taki materiał, który dołoży może małą cegiełkę ku temu, abyście się w odpowiedni sposób przygotowali do tych okazji inwestycyjnych. Przede wszystkim chciałam poruszyć dwa bardzo istotne punkty z, typowo z okazji inwestycyjnych. Jak znaleźć taką typową okazję inwestycyjną i druga kwestia to jest, na co uważać przy takich okazjach inwestycyjnych, które potencjalnie mogą być uznane za okazję, ale w rzeczywistości może być różnie. Także zachęcam Was do wysłuchania tego filmu. Jeżeli Wam się podoba mój kanał, to proszę o subskrypcję, proszę, proszę o lajki, wypowiadajcie się poniżej tego filmu. Mam nadzieję, że to będą konstruktywne uwagi, że będę mogła się do nich odnieść, bądź inni widzowie też będą mogli się do nich odnieść i dzięki temu stworzy się jakaś wymiana Waszych zdań, Waszych sposobów postrzegania tego tematu. Także kochani, startujemy z okazjami inwestycyjnymi. Przede wszystkim jak pozyskać dane okazje inwestycyjne. Nie da się ukryć, że najlepszą okazją jest, kiedy trafiacie do um, właściciela danej nieruchomości bezpośrednio. Czyli jeżeli obierzecie sobie już dany, dany, daną lokalizację jako tą, w której chcecie inwestować, zastanawiacie się, w jaki sposób Wy, jako inwestorzy, możecie dotrzeć do takiego właściciela. I ja na przykład mam taką, taką, taki sposób, że jakby w lokalizacji, nawet w której nie mieszkam, a chcę tam zakupić daną nieruchomość i chcę tam zainwestować, ponieważ uważam, że jakby przyszłościowo jest to lokalizacja jakby prosperująca do tego, że może się zadzieć na niej dany ruch. Na przykład trafiam sobie do osiedlowego sklepu i pytam, czy, czy, czy pani z danego sklepu nie wie, nie ma takiej informacji, czy ktoś może w tym bloku, czy, czy, czy też na tym osiedlu nie chce sprzedać, wynająć danej nieruchomości, jeżeli moim celem jest wynajem nieruchomości. Zazwyczaj <laughs> naprawdę okazuje się, że takie osoby mają bardzo dużą wiedzę, jeżeli chodzi o lokalny rynek i mogą Wam przekazać tak naprawdę wręcz kontakty do osób, które, które faktycznie danymi nieruchomościami po prostu chcą, chcą zbyć, chcą wynająć, czy, czy też inną transakcję przeprowadzić. Zostawienie nawet takiej wizytówki i poinformowanie właśnie tego sprzedawcy o tym, że Wy jesteście zainteresowani jakby danym mieszkaniem, czy, czy, czy danym metrażem, czy, czy, czy też po prostu kontaktem z właścicielem, może Wam pomóc już i, i to jest cały clue. Nie płacicie nic za to, bo to nie jest pośrednik żaden, tak? Ale zazwyczaj takiej osobie no, Też, też, też możecie w jakiś sposób ograniczyć to, jeżeli chodzi o konkurencję. Drugim sposobem jest na to, że możecie też w niekonwencjonalny sposób szukać, szukać takich nieruchomości i takim sposobem może być na przykład informacja ze straży pożarnej. Ja wiem, że w dzisiejszych czasach mamy dużo obostrzenia, jeżeli chodzi o RODO i całą tą sytuację z przekazywaniem poufnych danych, gdzie na przykład wystąpiły dane pożary. To jest jakby zrozumiałe, ale tokiem prób i błędów możecie próbować uzyskać takie informacje, na przykład gdzie wystąpiły pożary w ostatnich na przykład pięciu latach, albo gdzie wystąpiły zalania w ostatnich pięciu latach i być może te osoby chcą zbyć te nieruchomości, być może chcą jakby w jakiś sposób inny przeprowadzić transakcję i to też może być jakby ścieżka toku do wyszukania takich okazji, bo często tak naprawdę, jeżeli nieruchomość na przykład była spalona i zadział się tam jakiś nieszczęśliwy wypadek, to często właściciele tych mieszkań dużo rozważają, czy na przykład kwota z ubezpieczenia, jeżeli takowe oczywiście mają, pokryje im koszt odbudowy tego budynku, czy to w ogóle jest sens odbudowywać, czy nie warto na przykład zbyć taką nieruchomość. Także zachęcam Was również do tego, abyście jakby takie informacje wyszukiwali i byli jakby pierwsi w stosunku do tego, co się dzieje na rynku nieruchomości. Być może nawet to będą <clears throat> zdarzenia, które jakby w toku tego czasu, w którym będziecie szukiwać, będą tak naprawdę na bieżąco, czyli coś się zadzieje w danej lokalizacji i wy tam będziecie jako pierwsi chętni, którzy mogą na przykład zakupić takie dane mieszkanie czy taką daną lokalizację. Także zachęcam Was do tego, abyście szukali takich niekonwencjonalnych rozwiązań. Zachęcam Was do tego, abyście na przykład zorientowali się w danej lokalizacji u zarządców nieruchomości, czyli, czyli na przykład wspólnot mieszkaniowych. Tam też często są informacje, które lokale są tak naprawdę zadłużone, bądź które lokale przymierzają się do tego, aby przeprowadzić w nich licytacje komornicze. Przepraszam, poszukiwałam właśnie słowa, ale licytacje komornicze. Jeszcze jeżeli traficie do takiego właściciela, który jest przed licytacją komorniczą, to możecie mu zaproponować określone warunki, po których możecie na przykład kupić dane mieszkanie. Wiadomo, że licytacja komornicza to jest sprzedaż poniżej wartości danego mieszkania. Zatem wątpię, aby sprzedającym opłacało, znaczy uśmiechało się przeprowadzenie takiej licytacji i bardziej byliby skłonni, żeby ktoś od nich kupił tą nieruchomość i zapłacił im cenę rynkową albo nawet y, poniżej rynkową, aniżeli nieruchomość miałaby trafić na licytację komorniczą i tam na przykład y, w pierwszej licytacji być sprzedana aż za trzy czwarte wartości nieruchomości, tak? Nie mówiąc już o drugiej licytacji, gdzie jeszcze ta cena byłaby mniejsza. Wiadomo, że to jest też wchodzi w grę oszacowanie przez rzeczoznawcę, ale, ale myślę, że to i tak zawsze będzie niekorzystne rozwiązanie, jeżeli chodzi o sprzedającego taką nieruchomość, bądź właściciela po prostu nieruchomości. Także to są takie kwestie i zachęcam Was do tego, abyście szukali właśnie w taki sposób tych niekonwencjonalnych ścieżek, dzięki którym jakby te okazje faktycznie będą okazyjne i ceny za metr kwadratowy faktycznie będą przystępne, czasami o połowę niższe, aniżeli są w internecie. A to nie będzie spadek dziesięcioprocentowy, bo zazwyczaj jeżeli widzimy okazję w internecie, to może być na przykład o półtora, dwa tysiące niżej niż cena rynkowa, tak? Natomiast zachęcam Was do tego, abyście faktycznie znaleźli coś, co, co naprawdę da się nazwać ceną, ceną okazyjną, nawet jeżeli tam włożycie jakby koszt jeszcze remontu bądź odświeżenia tego mieszkania, to nawet jeszcze to będzie poniżej ceny, ceny rynkowej i wtedy będziecie mieli pewność i gwarancję, że nawet gdyby zaistniał jeszcze kolejny spadek na rynku nieruchomości, to i tak będziecie, będziecie na plus, jeżeli chodzi o pozyskanie takiego mieszkania. To jeżeli chodzi o, o, o ten temat pozyskiwania okazji inwestycyjnych. Natomiast, kochani, drugą kwestią jeszcze jest kwestia, na co zwrócić uwagę przy takich okazjach inwestycyjnych. Nie da się ukryć, że często te okazje, które są na przykład na internecie, są względnie okazyjne, ponieważ na pierwszy rzut oka wydaje się nam, że ta cena jest faktycznie stosunkowo niewielkim kosztem, natomiast po zweryfikowaniu i też tak kilka razy miałam, że w momencie, kiedy pojechałam na tą inwestycję, kiedy zaczęłam się interesować głębiej tą nieruchomością, okazało się, że to jest tylko względne pojęcie, bo dochodziły tam na przykład jakieś służebności, jakieś udziały w gruncie, coś było, że tak powiem, takiego problem z instalacją, problem z budynkiem, jakby wyższe ceny, ceny, ceny czynszów i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że mamy w tym momencie marzec. Dużo spotkań tak naprawdę wspólnotowych zostało przełożonych w związku z tym koronawirusem, więc wiele decyzji inwestycyjnych, jeżeli chodzi o sam budynek bądź instalacje prowadzone na budynku, zostało odroczonych w czasie, bo tych, tych spotkań nie było po prostu rocznych, więc zazwyczaj są one odłożone. Jak możecie temu zapobiec? Poprzez nawet pójście z właścicielem do takiej, do takiego zarządcy, do wspólnoty mieszkaniowej, czy też do spółdzielni, do spółdzielni i dowiedzenie się, um, jakie są plany dla tego budynku, dla tego mieszkania, czy jakieś są um, powikłania prawne, jeżeli chodzi o, o, o ten budynek. To naprawdę niewiele kosztuje. Myślę, że, że sprzedający, który będzie chciał Wam sprzedać taką nieruchomość, ma wręcz obowiązek poinformować Was o wszelkich kwestiach związanych z tą nieruchomością, ale wiadomo, że Wy jako kupujący też chcecie wiedzieć jak najwięcej, jeżeli chodzi o daną nieruchomość i taka informacja właśnie w wspólnocie mieszkaniowej czy spółdzielni może Wam też wiele nakreślić, jeżeli chodzi o, o ten cel zakupu jakby bezproblemowy.
Także zawsze można się przejść, zawsze można, pamiętajcie, tu ważna uwaga, że zawsze można przecież też przed zakupem takiej nieruchomości sprawdzić nawet powierzchnię danej nieruchomości. Być może to się wydaje Wam w tym momencie banalne, ale uwierzcie mi, że ja przed każdym, prawie, prawie każdym zakupem nieruchomości weryfikuję powierzchnię użytkową lokalu mieszkalnego. Zdarzyło mi się tak, że kupiłam kiedyś kawalerkę, która miała dwadzieścia metrów kwadratowych, a jak wezwałam swojego geodetę, który obmierzył mi całe, całe mieszkanie, to się okazało, że dwadzieścia osiem metrów kwadratowych ma kawalerka. Więc widzicie różnicę? osiem metrów kwadratowych. Za każdy metr kwadratowy płacicie określone pieniądze. Zatem wezwanie takiego geodety na mieszkanie i taki zapis w umowie, że w ogóle możecie kogoś takiego zaprosić na mieszkanie wcześniej, jeszcze przed dokonaniem aktu notarialnego i zweryfikować daną powierzchnię, jest bardzo istotnym czynnikiem. Taki koszt geodety to jest dwieście pięćdziesiąt do czterystu złotych w zależności od lokalizacji, w zależności od powierzchni mieszkania, ale uwierzcie mi, że naprawdę Wam to nakreśli, jeżeli chodzi o jakby metraż danej nieruchomości, a przecież metry nieruchomości kupujecie właśnie. Także zachęcam Was do tego, abyście weryfikowali powierzchnię użytkową nieruchomości. Pamiętajcie, że na przykład skosy są inaczej liczone niż standardowa wysokość mieszkania i pomieszczenia, zatem nie, nie powinny one być brane w stu procentach do powierzchni użytkowej danego lokalu mieszkalnego. Także zwracajcie na to uwagę przy danych okazjach inwestycyjnych, aby to nie był metraż, na przykład cena za metr nie była dla całości, tylko cena za metr faktycznie powierzchni użytkowej. Często też sprzedający podają tą cenę razem już z pomieszczeniem przynależnym, czyli na przykład komórką lokatorską bądź piwnicą, bo w księdze jest tak wpisane, ale faktycznie powinno być tak, że płacimy tylko i wyłącznie za metraż mieszkania. Także zwracajcie na to uwagę. To samo jest w przypadku balkonów czy też tarasów. To są części wspólne i za te części nie powinniśmy płacić, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o całość budynku, to balkon czy, czy też taras jest, nie powinien być brany po prostu pod uwagę, jeżeli chodzi o cenę za metr. Ja się raz spotkałam, że deweloper chciał ode mnie jakby zapłaty za, za taras, który był do mieszkania przynależny. No, no przepraszam bardzo, ale nie jest to, nie, za te, za te taras no nie powinna być brana um, tak naprawdę opłata, ponieważ jest to część wspólna dla całości budynku i jeżeli faktycznie spotkacie się z taką sytuacją, to jest to zwykłe po prostu moim zdaniem naciąganie po prostu ceny i nabijanie klienta tak naprawdę w, w tak zwaną bańkę, że, że okej, tutaj damy Pani niższą cenę za metr kwadratowy mieszkania, ale w rzeczywistości dopłaca Pani za taras bądź balkon. Więc <laughs> widzicie, to jest yy, niby wydaje się cena okazyjna, ale faktycznie tą okazją nie jest, moim zdaniem. Także yy, uczulam Was na to, yy, uczulam Was też na to, abyście dobrze weryfika- weryfikowali stan danej nieruchomości, czyli wszelkie instalacje, czy są sprawne. Yy, To też jest bardzo istotna kwestia, ponieważ jeżeli przyjdzie Wam do wymiany takiej instalacji, to też jest bardzo duży koszt. Także zwracajcie na to uwagę i dokonujcie rozważnych i przemyślanych decyzji, zawsze w oparciu o swoją analizę portfela i zawsze w oparciu własnego budżetu i tego, co sobie z góry założyliście. I nie dokonujcie, jeżeli kupujecie coś typowo inwestycyjnie, nie, dokon- nie dokonujcie jakby wyborów pod um, wpływem własnych jakby potrzeb, bo czasami wchodzimy na, na nieruchomość i mówimy sobie, ok, ona nam się podoba, ona jest fajna, spełniłaby nasze e, oczekiwania. Ale tak naprawdę zastanówmy się, ponieważ wybieramy nieruchomość pod inwestycje, więc ma to być nieruchomość typowo i stricte inwestycyjna, zatem na przykład w kawalerce niepotrzebny jest nam kominek. Przykładowo w ogóle w mieszkaniu uważam, uważam, że ok, jest to pewien luksus i można to uznać za, za taki element wyposażenia dość bardzo komfortowy, ale w mojej perspektywie no, nie zawsze na przykład jeżeli chodzi o mieszkanie inwestycyjne, jest to konieczne bądź niezbędne do życia. Także pamiętajcie o tym i dokonujcie ważnych i przemyślanych decyzji, jeżeli chodzi o okazje inwestycyjne. Tyle w temacie. Zachęcam do wypowiedzi poniżej tego filmu. Zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i dużo zdrowia życzę. Do usłyszenia. Pa, pa!